Cześć, witam Was serdecznie w sklepie wędkarskim Bolw. Po krótkiej przerwie już jesteśmy i działamy dla Was pełną parą. I od razu wchodzi fantastyczny kołowroteczek za nieduże pieniądze. Fantastyczny dla początkujących lub dla tych, co nie chcą wydać dużo pieniędzy. Nie będę mówił, że to jest jakiś tam super kołowrotek dla zaawansowanych, no bo w tej półce cenowej za te pieniążki, no niestety cudów nie ma. Kołowrotek od Kongera Sirado 350 FD, przedni hamulec precyzyjny, jak za te pieniądze precyzyjny, bierzcie to pod uwagę, żeby tutaj też nie było że jakiegoś hejtu, że wciskam jakieś super kołowrotki za 69,90, bo teraz są w promocji właśnie za tyle. No ale miejcie zawsze z tyłu z głowy, że jednak cena troszkę mówi o jakości i tutaj cudów też za jakieś 69 zł nie będzie, ale nie jest to zły kołowrotek dla początkujących. Sprawdzony już u nas, kilka osób zakupiło go i z powodzeniem łowią karpie nawet po 7-8 kg, z tego co słyszałem, ten kołowroteczek sobie z takimi rybami radzi. Szeroka szpula long cast, druga szpula zapasowa, obydwie szpule grafitowe. Rolka kabłąka mosiężna, ruchoma, dzięki temu precyzyjnie nawija na szpulę żyłkę, nie skręca tej żyłki. Hamulec wielotarczowy, dość precyzyjny, tak pracujący. Obudowa grafitowa także. Waga 310 gram, przełożenie 5,2 na 1. Nawój żyłki 0,35, tutaj nawiniemy 180 metrów, więc takiej pod metodę 0,22, 0,25. Jak używacie te, widzę, że najczęściej schodzą, to jest w granicach 250 metrów można nawinąć na ten kołowroteczek. No i fajna cena, bo promocja teraz tylko 69,99 groszy. Także dla początkujących wędkarzy, którzy chcą bawić się na metodę, dla tych, co nie chcą wydać miliony za kołowroteczek, naprawdę dystansowy kołowroteczek do metody fantastycznie się sprawdzi w tej półce cenowej. Podkreślam jeszcze raz, żeby później nie było, że tutaj mówię coś i określam słowem fantastyczny lub super kołowrotek, a jednak nie ukrywajmy i nie oszukujmy się, są kołowrotki lepsze po prostu, no droższe, co za tym idzie, ale lepsze. Fajny uchwyt Naprawdę, nic więcej, nic ująć dla początkującego wędkarza. Trzy łożyska kulowe zastosowane w tym kołowroteczku w cenie 69,90. Do tego możemy znaleźć jakiegoś kijka federowego. Nie musi być typowo method feeder, oczywiście przydałby się, ale jakiegoś federowego kijka 3,30 powiedzmy dla początkującego wędkarza 3,3 metrowego. I w cenie z żyłeczką, z całym kompletem, jeszcze jakieś tam podajniczki w 200 stówkach się na pewno zmieścicie. Jeżeli ktoś zainteresowany, na maila, tutaj podaję sklep@bolw.pl, można napisać. Ja do tego kołowroteczka dołożę, dobiorę też przy okazji Wam wędkę, jakąś żyłeczkę, akcesoria, jeżeli będziecie chcieli. Także napiszcie maila i wtedy będziecie mieli kołowrotek, lub podaję link w komentarzu do tego kołowrotka. Sam kołowrotek można też kupić u nas na stronie za, tak jak powiedziałem, w promocji za 69,99. Duży kołowrotek z dużą szpulą, z wielotarczowym hamulcem, jeszcze raz powtórzę, trzy łożyska kulowe, ruchoma rolka, precyzyjny system nawijania żyłki. Naprawdę w cenie 69,90 dla początkującego wędkarza, ewentualnie dla osoby, która nie chce wydać dużo na kołowrotek. Naprawdę można połapać fajne rybki takim kołowrotkiem. Tak jak powiedziałem, jakbyście chcieli zestaw, na maila napiszcie, wyślę Wam linki do strony, gdzie będziecie mogli dobrać sobie od razu cały komplet. Zapraszam serdecznie do sklepu wędkarskiego Bolw do Zielonej Góry, jeżeli jesteście gdzieś z Zielonej Góry lub macie możliwość odwiedzenia nas. Zapraszam do sklepu internetowego www.bolw.pl. Tutaj podam jeszcze stronę. No i co? Trzymajcie się. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Lubcie nas, obserwujcie, komentujcie. Jak macie pytania, oczywiście możecie w komentarzu napisać pytanie, odpowiem Wam. Jeżeli jakiś sprzęt, to też podam link gdzieś w komentarzu, jeżeli coś potrzebujecie. Dzięki serdeczne, pozdrawiam, cześć.